Gerd Müller jest niezaprzeczalnie jednym z najlepszych napastników, który uświetnił niemiecką i międzynarodową piłkę nożną. Jego boiskowy pseudonim brzmiało Der Bomber, czyli bombowiec, i świetnie oddawało wielkość jego dokonań strzeleckich. Oprócz łatwości w zdobywaniu bramek, Müller był szczególnie znany ze swojej fascynującej zdolności do gwałtownego obracania się z prędkością błyskawicy podczas prowadzenia piłki. Brytyjski dziennikarz David Winner w jednej ze swoich książek podjął próbę scharakteryzowania Müllera jako zawodnika. Müller nigdy nie pasował do konwencjonalnej idei wielkiego piłkarza. Był niski, przysadzisty, niezgrabnie wyglądający i generalnie niezbyt szybki, ale miał zabójcze przyspieszenie na krótkich dystansach, niezwykłą umiejętność gry w powietrzu i wielki instynkt do strzelania bramek. Jego krótkie nogi zapewniały mu dziwnie niski środek ciężkości, dzięki czemu mógł szybko i z doskonałą równowagą obracać się przy prędkościach, które spowodowałyby przewrócenie się innych graczy. Co również ważne, miał talent do strzelania bramek w mało prawdopodobnych sytuacjach. Gerhard Müller urodził się trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Nördlingen w Niemczech. Niektóre źródła podają, że z powodu powojennej zawieruchy, jaka panowała w całych Niemczech, imiona jego rodziców są nieznane. Natomiast są też takie, które podają, że Müller był najmłodszym dzieckiem prostych robotników, Karoliny i Johanna. Młodzieńcze lata Müllera stały pod znakiem wielkiej inspiracji sukcesem niemieckiej drużyny z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, która pokonała w finale mundialu obrońców tytułu, czyli reprezentację Węgier z Ferencem Puskásem na czele. Młody Niemiec do tego stopnia zachłysnął się futbolem, że niemal całkowicie odpuścił naukę na rzecz doskonalenia się w sztuce piłkarskiej. dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w wieku trzynastu lat zadebiutował w lokalnej młodzieżowej drużynie, strzelając aż cztery gole. W debiutanckim sezonie łącznie zdobył pięćdziesiąt dwie bramki. Jako osiemnastolatek przeniósł się do seniorskiej drużyny, gdzie dalej kontynuował świetną serię strzelecką, zamykając sezon z blisko pięćdziesięcioma trafieniami. To osiągnięcie nie pozostało niezauważone, a ówczesne niemieckie potęgi Bayern i T S V Monachium chciały go zakontraktować. Nie zdecydował się na dołączenie do T S V, ponieważ może teraz ciężko uwierzyć, ale to nie Bayern, a ich lokalni rywale byli zdecydowanie mocniejsi. Müllerowi zależało przede wszystkim na regularnej grze, dlatego też zdecydował się na mniej gwiazdorski Bayern, który wówczas grał w drugiej lidze. Oczywiście w składzie Die Roten znajdowali się wtedy Franz Beckenbauer i Sepp Maier, jednak oni również najlepsze lata mieli dopiero przed sobą. Według szacunków Transfermarkt cena za wciąż jedynie obiecującego Niemca wykupionego z piątoligowej drużyny wynosiła dwa tysiące euro i były to jedne z najlepiej wydanych pieniędzy w historii klubu. W swoim pierwszym sezonie w Bayernie Gerd strzelił trzydzieści trzy gole dla swojej drużyny i pomógł jej awansować do pierwszej Bundesligi.
W tym samym sezonie Bayern Monachium zdobył Puchar Niemiec. Później zespół zdobył puchar jeszcze trzy razy za kadencji Müllera. Z nim w składzie Bayern w latach sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt cztery zdobył także cztery tytuły mistrza Niemiec. Z kolei w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć Bawarczycy trzy razy z rzędu sięgali po Puchar Mistrzów, odpowiednik dzisiejszej Ligi Mistrzów, w której aż czterokrotnie został królem strzelców. Jednak to z indywidualnych osiągnięć ligowych Gerd Müller jest w Polsce najbardziej znany. Podczas wieloletniej gry dla Bayernu wystąpił w czterystu dwudziestu siedmiu meczach w pierwszej lidze, w których wyśrubował niesamowity rekord trzystu sześćdziesięciu pięciu bramek. Zakładając, że Robert Lewandowski wyrówna jego rekord czterdziestu goli w jednym sezonie, to będzie potrzebował jeszcze trzech lat ze średnio trzydziestoma bramkami, by przebić Niemca. Jest to wielkie wyzwanie, ale nie poza zasięgiem Roberta. Kariera reprezentacyjna Gerda Müllera jest imponująca. Grał dla reprezentacji w dwóch mistrzostwach świata i dwóch Europy, zdobywając odpowiednio w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt cztery europejski i światowy czempionat. Strzelił łącznie sześćdziesiąt osiem bramek w sześćdziesięciu dwóch meczach dla swojej reprezentacji. dwunastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, czyli jako dwudziestojednolatek, zaliczył debiut przeciwko Turcji. W drugim meczu dla R F N aż czterokrotnie pokonał bramkarza Albanii. Fantastyczny występ Gerda na mundialu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku przyniósł mu tytuł Europejskiego Gracza Roku. Niemcy co prawda nie zdobyli mistrzostwa, jednak sam napastnik, a jakże, został królem strzelców turnieju. Müller dał się również mocno we znaki reprezentacji Polski. Szczególnie bolesna była porażka w meczu o finał mundialu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Polska jako rewelacja turnieju miała ogromny apetyt na zwycięstwo. Do dziś wielu świadków tamtego mundialu, jak i członków naszej kadry jest zdania, że to Polska znajdowała się wtedy w lepszej dyspozycji. Jednak w dniu meczu we Frankfurcie nad Menem w godzinach okołopołudniowych przeszedł deszcz nawalny. Pogoda nie uległa zmianie nawet przed rozpoczęciem spotkania. Próby ratowania stanu boiska podjęły się służby porządkowe oraz straż pożarna, jednak nie udało im się doprowadzić murawy do normalnego stanu. Wówczas organizatorzy Mistrzostw Świata zebrali się w sprawie zmiany terminu meczu, jednak z powodu napiętego harmonogramu turnieju ostatecznie zdecydowali o rozpoczęciu spotkania. W pierwszej połowie przewaga w grze była zdecydowanie po stronie reprezentacji Polski, która częściej oddawała strzały na bramkę reprezentacji R F N. Piłka jednak często grzęzła w wodzie stojącej na murawie, a w pozostałej większości przypadków strzały wyłapywał bramkarz Sepp Maier. W siedemdziesiątej szóstej minucie spotkania padł jedyny i decydujący gol w tym meczu autorstwa Gerda Müllera. Po latach Franz Beckenbauer przyznał publicznie, że przy normalnych warunkach nie mieliby żadnych szans. Następnie Niemcy zmierzyli się w finale z Holandią, gdzie o zwycięstwie również zdecydował gol niemieckiego napastnika.
Tuż po mundialowym triumfie, mając jedynie dwadzieścia osiem lat, zrezygnował z gry w reprezentacji. Powodem było niewpuszczanie żon piłkarzy na bankiet zorganizowany z okazji zdobycia Mistrzostwa Świata. Ostatnie lata Müllera w Monachium to spory kontraktowe i wewnętrzne kłótnie klubowe, które doprowadziły do opuszczenia Bayernu prawdopodobnie siłą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku udał się do Ameryki, gdzie grał w drużynie Fort Lauderdale przez dwa lata, a następnie wycofał się z profesjonalnej piłki nożnej. Oprócz rekordów ligowych, jednym z największych osiągnięć Müllera było ustanowienie rekordu największej liczby bramek w roku kalendarzowym, kiedy strzelił osiemdziesiąt pięć goli we wszystkich rozgrywkach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Utrzymywał ten rekord przez czterdzieści lat, zanim Lionel Messi pobił go w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy strzelił dziewięćdziesiąt dwa gole. Odejście z profesjonalnego futbolu doprowadziło Müllera do depresji, która wepchnęła go w alkoholizm i problemy finansowe. Po latach bycia alkoholikiem dawni koledzy z Bayernu, Rummenigge, Hoeneß i Beckenbauer pomogli mu przejść na terapię. Po odwyku Müller uzyskał licencję trenerską w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i rozpoczął karierę jako asystent w młodzieżowych drużynach Bayernu Monachium. W dwa tysiące piętnastym roku okazało się, że Müller cierpi na chorobę Alzheimera, a z najnowszych doniesień wynika, że jego stan bardzo się pogorszył. Zgodnie z relacją żony obecnie znajduje się w stanie śpiączki. Legendę Gerda Müllera postanowił uczcić niemiecki producent odzieży sportowej Adidas, który stworzył linię odzieży retro nazwaną na cześć napastnika. Również jego rodzinna miejscowość oddała mu cześć, przemianowując lokalny stadion na jego nazwisko. Wracając do rekordu czterdziestu bramek w jednym sezonie, to myślę, że jeszcze nigdy nie było to tak blisko jak w momencie, w którym to nagrywam. Osobiście wierzę w Lewandowskiego i mam nadzieję, że w jednym z przyszłych materiałów będę mógł ogłosić triumf Polaka. Tymczasem to tyle na dziś. Dzięki za pozostanie do końca. Tradycyjnie, jeśli chcecie pomóc w rozwoju tego kanału, zachęcam do pozostawienia pozytywnego komentarza, łapki w górze lub zostania jego subskrybentem. Do usłyszenia wkrótce.